Witam wszystkich serdecznie na dorocznym spotkaniu Stowarzyszenia Road-Racing.pl. To dziewiąty rok tego stowarzyszenia. Dziewiąty rok razem tworzymy wyjątkową ekipę. Ekipę zgraną, ekipę, która się lubi, ekipę, która się razem ściga, ekipę, która razem pracuje. Bo te wszystkie wartości są dla mnie istotne. Ja nie uznaję czegoś takiego, że jesteś częścią ekipy i tylko z niej coś zasysasz. Musisz też od siebie coś dać. I jeśli chodzi o rywalizację sportową, to takim wzorem dla wielu sportowców na świecie są również Spartanie. Jak ktoś nie wie, wojownicy starożytnej Grecji. Wstydem i obciachem dla Spartanina było wrócić żywym z przegranej bitwy. Czy wszyscy rozumieją, o co chodzi? Nie oczekuję od was, żebyście umierali na wyścigach. To jest taka hiperbola, takie porównanie w górę, ale porównanie bardzo dobre. Ale porównanie bardzo dobre, bo jak je dobrze zrozumiesz, to znaczy, że jak już gdzieś na coś idziesz, jak się decydujesz na walkę, to walczysz do końca. Walczysz do końca po to, żeby mieć satysfakcję, że się nie poddałeś, że dałeś z siebie wszystko i że prezes zapłacił za wpisowe nie na darmo. To też jest ważne, bo to też oczywiście jestem praktycznym człowiekiem. I takie cechy sportowca mi imponują. Jako 14-letni chłopak na zawodach biegowych w Bolesławcu rywalizowaliśmy szkołami. Ja chodziłem do szkoły podstawowej numer 4. Naszym głównym rywalem była dziesiątka i dwójka. Biegałem na 1000 metrów, tak jak tutaj nasz młody kolega Wit. Brawa dla Wita. Wit, pierwszoroczniak razem z Darkiem. Brawa również dla Darka. Neoprofi. Biegałem w tamtym, nie byłem biegaczem. Ja uprawiałem tenisa i przy okazji gry w tenisa biegałem 3:09 na 1000, co było dobrym wynikiem. 200 metrów do mety na tych zawodach miałem przed sobą dwóch przeciwników. Nie rywalizowaliśmy już o pierwsze miejsce. Pierwsze już odjechało, drugie odjechało. Był trzeci, czwarty chłopak, ja byłem piąty. Żeby moja szkoła zajęła miejsce na podium, ja musiałem być trzeci. Każdy, kto zna stadion w Bolesławcu, wie, że ostatnie 200 metrów, ten łuk, wiraż, jest leciutko w dół, że tam można zaatakować. A Wit mi powie, Wit, jak się czuje biegacz w biegu na 1000 metrów? Czy to jest komfort?
To jest totalne zakwaszenie nogi, nie czuć nóg praktycznie.
To jest totalna miazga. Jelita ci rozrywa z wysiłku, po prostu to jest coś niesamowitego. Ale wiedząc o tym, że biegnę też dla swoich kolegów, przyspieszyłem, wyprzedziłem tych gości i wbiegłem pierwszy nieprzytomny na metę. I do dzisiaj to pamiętam. A dlaczego to pamiętam?
Bo taki jest sport, bo takie są wyrzuty endorfiny, że przez długie lata będziesz to pamiętał. Bo to jest tak pozytywne, wspaniałe przeżycie. I tego od was oczekuję, żebyście dali z siebie wszystko na każdych zawodach, na których reprezentujecie siebie, na których reprezentujecie nas. Bo pamiętajcie, że jak Darek jedzie i wygrywa, to Darek wygrywa też dla nas. Jak Paweł jedzie i wygrywa pod górę rwie kolarzy, to Paweł wygrywa też dla nas, bo on jest częścią drużyny. To nie jest drużyna, gdzie kolarze myślą tylko o sobie. To jest drużyna dla wszystkich, oczywiście. To jest drużyna ludzi, którzy walczą i myślą zawsze jako team, jako zespół, jako ekipa. W tej drużynie nie ma konfliktów. Może to jest i przyczyna dosyć zdecydowanej osobowości prezesa. Całkiem niewykluczone. Ale ja to też cenię i ja wcale nie jestem jakimś tyranem. Ja po prostu... <laughs> Tak. Bo prawda jest taka, że sprawniejsze jakby sprawowanie jakiegoś takiego zarządzania no wymaga pewnych cech charakteru i tutaj nie będę się nad tym zagłębiał, to nie jest temat mojego przemówienia. Także sportowo, okej, kamera mnie złapie, kamera mnie znajdzie, to jest autofokus Sony, ona szuka mnie, niedługo się zacznie obracać. To jest szerokokątny obiektyw. Chciałem powiedzieć jedną rzecz, że Kamil Gromnicki, jak wygrywa swoje wyścigi, w tym roku miał całą masę wyścigów wygranych, chciałbym mu bardzo pogratulować. Kamil, proszę cię tu. Gratulacje i specjalny puchar od prezesa Road Racing dla ciebie za wybitne osiągnięcia sportowe w tym roku. Kamil, górski mistrz Polski na szosie, wicemistrz Polski w cyklosporcie. Wiele wygranych wyścigów, prowadzi w klasyfikacji generalnej, ogolił Gravela w Osiecznicy. Wiele, wiele wygranych, a przy tym skromny sportowiec. On nigdy ci nie powie, że jesteś leszczem barowym. Kogo takie teksty dotyczą? Przeciętniaków, zakompleksionych, którzy nie wierzą w swoje umiejętności. Ja mam takie doświadczenia z wybitnymi sportowcami, niezależnie czy to byli tenisiści, czy kolarze, że zawsze byli skromni. Bo Kamil udowadnia swoim przeciwnikom swoją klasę sportową w jednym konkretnym miejscu. To miejsce jest między startem a metą wyścigu. I ono się liczy. Nie Instagram, nie Facebook, nie ploty. Miejsce, w którym się ścigamy. Tam się rozstrzygają wszystkie kolarskie sprawy. Reszta jest plotą. Dlatego wielkie brawa dla Kamila za wspaniałe reprezentowanie nas.
I przy okazji, jak tu mam Kamila, podziękuję też naszym sponsorom w tym roku. Niezawodnej firmie Acer, która od 6 już lat wspiera Stowarzyszenie Road Racing i dała nam szansę się rozwinąć, a myśmy tą szansę wykorzystali. Mówię myśmy, bo ja tu tego nie robię sam. Ja tu mam ludzi jeszcze, którzy robią to razem ze mną. Marka Predator oczywiście. Chciałbym podziękować marce Shimano, marce Continental, które sponsorowały nam w tym roku łańcuchy i opony. Ja powiem wam szczerze, jak ten karton przyszedł do mnie do domu, ja nie mogłem w to uwierzyć. Ja mówię, przecież ja prowadzę amatorski klub, a dostałem przesyłkę od firmy Continental. Na tych oponach jeździ Ineos. Także są to wspaniałe rzeczy. Dziękuję również Evanlite'owi, dostawcy kół do naszej drużyny. Wspaniałych kół, które nie zawiodły, które Kamila i was tutaj wiozły do wielu wygranych wyścigów. Dziękuję również Optyk Okularowi, dzięki któremu kilku z was jeździ już w okularach Oakleya. No powiem, że Oakley to jest raczej dosyć rozpoznawalna marka. I to mnie cieszy, bo to jest owoc mojej pracy, mojej i moich kolegów. Razem to wszystko robimy. Darek, zapraszam cię tutaj. Również wyróżnienie. Wspaniały sprinter, wspaniały też taktyk, jeśli chodzi o końcówki na wyścigach i... Chodź, chodź, chodź. No, to jest szeroki dosyć ten. Bardzo doświadczony. Ja uwielbiam wypowiedzi Darka na temat wyścigów. Jak Darek opowiada o końcówkach, ja tak jakbym to wszystko przeżywał. I Darek udowadnia jedno, że kolarstwo wymaga mega myślenia. To nie jest sport dla ludzi niemyślących. Jeżeli nie analizujesz, nie przewidujesz, nie patrzysz, co się dzieje, to kolarskie cwaniactwo jest tak naprawdę potrzebne. To nie jest nic złego. Czasami ktoś się oburza, bo on jechał na kole, a co, UCI zdelegalizowało jazdę na kole? To jest cały czas wracamy do tego samego.
Lubię jeździć na kole.
Oczywiście, no jak każdy sprinter. No przepraszam bardzo, co sprinter ma peleton ciągnąć? Tak, i tutaj jakby taka uwaga, że to kolarstwo amatorskie też, żebyśmy nie popadali w jakąś przesadę. Dziękuję ci, Darku, dziękuję, zaraz będę... Wow, kolej, brawa dla Darka, brawa dla Darka. Nie chcę, żeby za długo stał, bo się dzisiaj ścigał. Nie chcę, żeby za długo stał, bo się dzisiaj ścigał. Chciałbym też powiedzieć moje stanowisko na temat przesady w kolarstwie, bo jest też coś takiego. Uprawiamy kolarstwo amatorskie. Olimpiada nam nie grozi, Tour de France nam nie grozi. A powiem wam, że są przypadki chłopaków, którzy w wieku 35 lat strzeliło im do głowy, będę szósty na Wii, nie? I rozłożył rodzinę, rozwód, dzieci zostawił, bo on będzie wielkim sportowcem.
No i takim czymś, takie coś mi kompletnie nie imponuje, bo to jednak ten balans i zdrowe myślenie o roli tego kolarstwa w życiu jest bardzo istotne i naprawdę tu u nas nie ma takich przypadków, ale postanowiłem to też zaznaczyć. Sławek Sidorski, zapraszam cię serdecznie. Nasz klubowy sprinter, wspaniały kolarz. Opowiem wam, proszę Sławku, za wybitne osiągnięcia. Nie, nie, ty, ja wiem, że ty byś chciał usiąść. Właśnie to wam chciałem powiedzieć. Sławek do Żabki jeździ na hulajnodze, bo mówi, że kolarz nie powinien nóg męczyć, nie? I powiem wam jeszcze jedno, chwilę postoić, nic ci się nie stanie. Opowiem wam też, że Sławek jest właśnie takim ucieleśnieniem kolarza road racing, który jednocześnie ściga się i robi coś dla klubu. Sławek utrzymuje stronę internetową roadracing.pl. Nie wiedzieliście o tym. Ale wam opowiem jedną historię. Jak zaczął ją utrzymywać, pewnego dnia przychodzi wieczorem powiadomienie na Messengerze. Sławciu pisze do mnie taką wiadomość. Prezes, strony nie ma.
Nie, nie działa tego.
No, że strona nie działa, nie? Ja wpisuję do internetu, nie ma mojej strony. Mówię, Jezus Maria, coś ty zrobił. Naszej, no. Naszej, niech będzie, że naszej. Nie no. Strony roadracing.pl. I Sławciu trochę spanikowany, ale stronę z powrotem do pionu postawił, tam poprostował kilka tematów. Troszeczkę swojego prywatnego czasu zużywa na coś, co jest road racingowi potrzebne. I kolarz, i administrator strony. Ideał. Także brawa dla Sławka, dużych sukcesów i bardzo dziękuję.
Darek, my też się za największy post.
Wit, zapraszam. Nasz młodzieniaszek robi duże postępy, rozwija się. Wystąpił również w jednym już z moich filmów. Jeśli chodzi o te filmy, to powiem wam, że jakoś tak się dzieje, że najlepiej się rozchodzą tylko te filmy, w których występują moi kolarze. W związku z tym, Marysia, będziemy rozmawiali o transferze. Brawa dla tej światłej idei. Wit, to jest wyróżnienie dla ciebie. I mam dla ciebie informację, bo się dopiero uczysz, a prezes wie o was wszystko. Bo nawet jak ja nie widzę, co ty robisz, to inni widzą.
No.
I jest pole do rozwoju u ciebie. Jest pole do rozwoju...
Schudnąć.
Nie, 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 nie. Nauczyć się jeździć po zakrętach. I siedzi na tej sali chłopak, który być może nie wygląda dzisiaj jak, nie wiem, zawodowy kolarz, ale zjazd i zakręty ma opracowane do perfekcji. Ten chłopak to mój brat, Maciek. Brawo dla Maćka.
Ja ci tylko powiem, że w 2014 roku Maciek miał 14 miejsce na Stravie na 30 tysięcy ludzi na zjeździe z Alpe d'Huez i jest jedyną mi znaną osobą w Polsce, która ma koma w Dolomitach na zjeździe z przeciętną 77 na godzinę. Ale powiem tak, nie chcę, żebyś się zabił, nie? To nie jest moja intencja. I w przyszłym roku, we wrześniu, pojedziesz z Maćkiem na Bili Potok. Tylko nie będziecie go podjeżdżać, no bo tu byś mógł Maćka naruszyć. <laughs> Będziecie go zjeżdżać. Będziesz zjeżdżał na jego kole i Maciek mi zda relację, jak będziesz sobie radził. Nie będzie jechał na maksa, tak żeby się przerazić, ale do tego czasu, Maciek, ja nie żartuję, ty słyszysz? To jest zadanie dla ciebie. Ty go tylko sprawdzisz. Jak on się będzie przygotowywał, to jest jego sprawa. Ma kolegę Kamila, możemy tutaj to w ten sposób ogarnąć. Wierzę, że zrobisz postępy, bo widzę u ciebie cały czas postępy. Poza tym, kiedy masz te postępy robić, jak nie teraz, jako młody chłopak. A Maciek zjeżdża nieziemsko. To jest przerażające, jak on zjeżdża, ale zjeżdża naprawdę dobrze. Przyjmujesz wyzwanie? Nie jest to za straszne dla ciebie?
Każde wyzwanie. Dzięki.
Super, Wit, dzięki, że jesteś z nami. Brawo, Wit. Paweł Wiktor, zapraszam cię, Pawle. Samotny wilk. Paweł Wiktor. Pawle, chciałbym ci bardzo pogratulować. Mi zawsze imponuje twoja postawa. Ty jesteś trochę jak ten Bahamontes, co solo po górach chodził.
Nie znam człowieka.
Większość ludzi go nie zna, bo to kolarz z dawnych czasów, ale był to kolarz, który lubił samotne ucieczki po górach i eskapady takie właśnie w twoim stylu. Tak, powiem ci, że podziwia ci wielu kolarzy, między innymi miałem przyjemność usłyszeć takie dobre słowa o tobie od Maćka Nowaczyka w Złotoryi na wyścigu. W ogóle Maciek nie mógł uwierzyć, co ty na tym dystansie fan robisz. Naprawdę nie mógł w to uwierzyć. Powiedz, bo to jest pytanie, które rozgrzewa publiczność. Czy jest szansa, że przejdziesz na pro?
Mam nadzieję, że w przyszłym roku przejdę.
Brawo, brawo! <laughs> I bardzo dobrze. Życzę ci oczywiście wszystkiego najlepszego, dalszych sukcesów i dalszej wspaniałej, wspaniałej pracy. I powiem wam, że Paweł jest dla mnie przykładem gościa, który nie ma jakiegoś trenera, dietetyka, sztabu za sobą. Po prostu rano wstaje, wsiada na rower, jedzie do swojej fabryki do pracy, pracujesz w dziale jakimś projektowym, nie? Coś w biurze, w logistyce, dokładnie. I robi swoje, na powrocie robi już, a ta jeszcze jest u Pawła podział. W drodze do pracy, delikatnie, bo trzeba być fresh w robocie, nie? Ale już po robocie pedał. I tak trenuje i znajduje czas dla rodziny, dla wszystkiego. Pamiętajcie, że ludzie, którzy szukają wytłumaczeń ze swoich niepowodzeń, mogliby oszczędzić sobie kupę czasu, robiąc to, co mieli zrobić, zamiast te wytłumaczenia wymyślać.
Taka jest prawda.
Brawo, prezes!
Proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję, gratuluję. Roman Smoleński. Wielkie gratulacje dla Romana. Proszę uprzejmie.
Za wybitne osiągnięcia sportowe.
Tak. I chciałem powiedzieć, że brawa dla Romka, gromkie brawa. Chciałem powiedzieć, że Romka znam od dzieciństwa. Mieszkaliśmy obok siebie, Romek na Leśnej, ja na Willowej. Graliśmy razem w piłę, a później...
Nie razem, tylko przeciwko.
Tak, właśnie, to jest różnica. A później po wielu latach, dzięki Strawie w 2013 roku, Justyna świadkiem, mówię: Justyna, no ty może nie pamiętasz, ale ja wszystko pamiętam, mam taką pamięć. Nie, nie, aż tak nie było. Było tak, że Romek robił już wtedy treningi takie, że taką śluzową wjeżdżał 6 razy 32 na godzinę, nie? To jest taka góra 700 metrów, 4,5%. Dla mnie to był niewyobrażalny kosmos. Ja mówię, zobacz, jaki gościu koło nas mieszka, nie? No i użyłem mediów społecznościowych do tego, do czego one powinny służyć, czyli chciałem go poznać, ale nie wiedziałem, że to ten sam gościu z dzieciństwa, nie? No i umówiliśmy się, ja mówię, ja pierdzielę, to Romek, nie? <laughs> I tak to było. Natomiast jeszcze dwie bardzo pozytywne rzeczy o Romku. Romek w tym roku wygrał wyścig Via Dolny Śląsk na dystansie Pro, co jest wielkim osiągnięciem. Brawa! Wielkie brawa dla niego, to jest ogromne osiągnięcie. Romek również jest wzorem dla mnie jednego podejścia, samodzielnego ogarniania się w kolarstwie. Bez trenera, bez dietetyka, kupi sobie książkę, przeczyta, zrozumie, zaimplementuje. I tak też można, nie? I tak, no trening z mocą wymaga pewnej wiedzy, to trzeba trochę pojąć. Ja nie mówię, ja nie mam nic przeciwko trenerom, tylko ja podziwiam tych, którzy są ich w stanie wyręczyć, nie? I jako kolega i jako wsparcie w drużynie Romek jest mega niezawodny. Ten odcinek pracy, który ma być zrobiony przez Romka, jest zawsze zrobiony na dziubek. Tam po prostu ja mówię, tydzień przed realizacją wszystko jest gotowe i Romek nigdy nie zawodzi. I jest moim wspaniałym kolegą i nigdy się na nim nie przejechałem. I ja takich ludzi cenię i z takimi... Słuchajcie, że otaczanie się ludźmi, którzy wysysają z was waszą dobrą energię, to jest coś strasznego, to marnujemy swój prąd. Właśnie na to, że oni z nas ciągną, jak z fotowoltaiki, nie? A u Romka nigdy się nie zawiodłem. Bardzo gromkie brawa, bo to jest wspaniały człowiek. Krzysiu Leszczyński. Zapraszam.
Za miłością wyprowadził się z Dolnego Śląska do Wielkopolski. W jednym z filmów go już ożeniłem z jego narzeczoną, bo ja już tak po prostu ich widzę jako parę, że już nawet, no po prostu ożeniłem, nie? Krzysiu, to jest dla ciebie. Jeszcze jedną nagrodę dorobię dla Tomka Schreibera. Ty wygrałeś swój wyścig dzisiaj, a jego tutaj nie ma, także jeszcze jeden... Znaczy byłeś trzeci, ale byłeś na podium, tak jest. Proszę, to jest dla ciebie. Krzysiu jest dowodem na jedną rzecz, że ludzie dobro mają wymalowane na twarzy. Jak się patrzysz na Krzyśka, to właśnie widzisz taką dobrą twarz dobrego człowieka i ja bardzo go lubię. My mamy wspólne doświadczenie pod tytułem, że Krzysiu, mi, żeby jakby mnie trochę zaciekawić swoją osobą, w Kliczkowie mi koma ściągnął, żebym się domyślił, że to on i tak dalej. Później go tak było, nie? Później przyjąłem go do road racingu, pojechaliśmy razem jakąś setkę, ale też jeździłem z nim na zawody, że jesteśmy popularną, jakby dobrze odbieraną drużyną, bo jest w niej dobry duch. No tak trzeba powiedzieć. Brawa dla Krzyśka. Jest tutaj Nie, właśnie, że nie, Maćku. Ja wiem, że ty chciałbyś bratu jakąś łatkę przypiąć. Gryziesz mi tą nogawkę od małego dziecka i było czas się przyzwyczaić. Zapraszam tu Łukasza Łopuszyńskiego. Nie awansem.
Największy postęp w tym roku.
To jest za konkretne zdarzenie.
Nie, największy postęp.
Ja cenię sobie ludzi niemarudzących. Cenię sobie ludzi, którzy się nad sobą nie rozczulają. Którzy nie szukają sztucznie współczucia, że będą chcieli, żeby wszyscy łzy wycisnęli.
A mimo że jest przegrany, to tak nie robi.
Za waleczną postawę, specjalny puchar, jak Combativity Award na Tour de France. Za co? Za to, że skręcił sobie nogę na koszykówce, rozmiarów jego noga była takich, nic, nigdzie z tym nie łaził, wbił tą nogę w buta i pojechał na wyścig kolarski. Tak! I brawa dla Łukasza. I to jest, ja takie coś szanuję, ja takie coś poważam. Brawa dla Łukasza gromkie. A oto nasz najlepszy zawodnik, aktualny też mistrz Polski, bo to jest koszulka sprzed paru lat, ale aktualny górski szosowy mistrz Polski, wicemistrz w cyklosporcie. Wczoraj żeście to wszystko słyszeli i chciałem wam pokazać maszynę, na której w tym roku się ścigał. To jest Giant Propel na kołach Evanlite'a, na oponach Continentala. Kamil, jak się na tym rowerze śmiga? Masz dwa Gianty. Jak jeździ się na Propelu?
No na Propelu jeździ się bardzo fajnie i po górkach, i na płaskim. No jak trzeba, to można na nim fajnie zafiniszować, jak trzeba, to można na górkach pojechać fajnie. Także no rower uniwersalny i właśnie o to w nim chodziło chyba w tym nowym Propelu, także jak dla mnie się bardzo fajnie spisał.
Czyli rower, który nie wyklucza zastosowania też po hopach. Na Mistrzostwach Polski Górskich jechałeś na nim, bo widziałem na fotkach, nie?
Na Propelu jechałem, dokładnie, tak.
No to fajnie, to właśnie o to w tym rowerze chodziło. Ten czerwony bajerancki kolor i customowe Evanlite do tego. Dosyć lekki też rower i dynamiczny. Jakie dzisiaj plany, powiedz, to kółeczko to faktycznie 2200 w pionie?
Czas chyba na to nie pozwoli. Trzeba powoli odpoczywać, leczyć rany.
Aha, czyli coś skrócicie.
Także o, tak.
<laughs> A co to, poszlifowałeś się trochę?
Także zobaczymy, ile dzisiaj wyjdzie na spokojnie. Fajne miłe towarzystwie dzisiaj.
Dobra. Tak jest. Trzymaj się, na razie, hej. Czekaj.
Ja nie muszę.
Romek Smoleński, nasz wspaniały kolarz, którego wczoraj słyszeliście, jakie miał osiągnięcia, wygrał pro, a to jest jego sportowa maszyna, Canyon Aeroad na DT Swissach 62, na miksie Durace'a i Ultegry. Jeden z najlepszych rowerów aero na świecie i Romek bardzo się przykłada, żeby tu wszystko...
Na miksie, żeby było jaśniej, na miksie Dura-Ace'a, Rotora i Ultegry.
Rotora i Ultegry, tak jest. Jak widać, jak to w road racingu, najszybsze opony świata, Continentale. I tak to z tej strony wygląda. Pomiar mocy musi być, bo bez tego Robuś się z domu nie rusza. I tak wygląda sprzęcior do prawdziwych wyścigów. Nasz Łukasz, szef Acera i wczorajszy laureat nagrody za najbardziej wojowniczego kolarza.
Tak, powiem coś o sobie.
Proszę.
Mogę mówić, tak? Jeszcze nigdy nikt nie zainwestował tak wiele, żeby osiągnąć tak niewiele.
<laughs> No coś w tym jest. Proszę bardzo, najwyższy model Propela na obecny rok na Durace'ie i niesamowitych Cadexach. Koła Ultra Premium. I tak się prezentuje ten rower. Waży około 7 kg, bo kiedyś go ważyłem na prezentacji w Giancie. No i tak się to prezentuje.
A jeździ znakomicie.
A to wiadomo. Wiele razy było też mówione na moim kanale o legendarnej Orbei mojego brata, która się nie starzeje. Oto i ona. Orbea Orca Aero 1, doposażona przez niego troszeczkę. Tu jak widzicie oryginalne jeszcze Zippy 404, Ultegra Di2. Rower, który naprawdę nie chce się zestarzyć. No i legendarny Cockpit Vision. Dzisiaj macie okazję pooglądać rowery kolarzy roadracing.pl. A co my mamy tutaj? No w drużynie takiej nie może zabraknąć kultowego sportowego TCR-a Gianta. Tutaj model Krzysztofa, wersja Pro, też na Ultegrze, widzę z jakimś oversize'owym wózkiem. Koła Evanlite'a, opony Continentala to standard road racing. Krzysiu, ten Giant też się nie starzeje.
Nie starzeje się, nie starzeje się.
Cały czas fajnie służy.
Tak, bardzo, bardzo,
Jak te 60 pasują do TCR-a?
bardzo dobrze. Niosą niesamowicie.
No dokładnie, do tego 25 opony, także jest gitara.
Nadają się też na płaskie.
No.
Giant to bardzo popularna marka w road racingu. Tutaj rower Sławka Sidorskiego.
Doktor dzieli tam z góry, sypie.
I co my tu mamy? Evanlite 38. I to chyba na płaskich szprychach. Jedna z tych, tak jest, na DT Aerolightach. Continentala opony szybkie. I na tym rowerze Sławek Sidorski melduje się na podium kategorii M40 Via Dolny Śląsk. Na Ultegrze linkowej. A to Wit Grosicki, wczorajszy laureat na naszym spotkaniu. I co my tu mamy? Trek Madonka SL6.
Madon SL6.
Aerodynamiczna poprzednia generacja tego roweru. Czerwony, bo szybki. Na Ultegrze z przodu prezentuje się też mega szybko. Klamki delikatnie do środka w stylu Kamila. I nasz Wiciu, perspektywiczny kolarz, na którego liczymy i w którego wierzymy.
Tak jest.
Dobrej jazdy, Wiciu, dzisiaj. Kamil wczoraj powiedział, że będzie jazda w tlenie 90 km 2 do 3 godzin. Szybkie wyliczenia mówią mi, że to jest średnio od 30 do 45 na godzinę. I tak to się jeździ w tlenie, jak się jest mistrzem Polski. Na razie.
Dobrze, gdzieś z góry Maciek by poszedł tempem, już byśmy ich nie doszli.
Właśnie tylko nie wiem, czy oni wjeżdżają przez Sosnówkę czy przez Borowice.